Rozpoczynamy zgromadzenie w związku z rocznicą, bardzo dla Was wszystkich ważną rocznicą dramatycznego aktu apelu Piotra Szczęsnego, który w tym miejscu siedem lat temu dla nas, aby nas obudzić, oddał swoje życie. Odczytamy teraz jego apel, ale chciałbym wam jednocześnie przypomnieć, że mija dzisiaj rocznica śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. czterdziesta. Jest to jakiś symboliczny dzień dla nas wszystkich. Pozwólcie, że zacznę. Protestuję przeciwko ograniczaniu przez władzę wolności obywatelskich.
Protestuję przeciwko łamaniu przez rządzących zasad demokracji, w szczególności przeciwko zniszczeniu w praktyce Trybunału Konstytucyjnego i niszczeniu systemu niezależnych sędziów.
Protestuję przeciw łamaniu przez władzę prawa, w szczególności Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Protestuję przeciwko temu, aby ci, którzy się za to, są za to odpowiedzialni, między innymi prezydent, podejmowali jakiekolwiek działania w kierunku zmian w obecnej Konstytucji. Najpierw niech przestrzegają jej, które obecnie obowiązują.
Protestuję przeciwko takiemu sprawowaniu władzy, że osoby na najwyższych stanowiskach w państwie realizują polecenia wydawane przez bliżej nieokreślone centrum decyzyjne związane z prezesem PiS, nie ponoszące za swoje decyzje odpowiedzialności. Protestuję przeciwko takiej pracy w Sejmie, kiedy ustawy tworzone są w pośpiechu, bez dyskusji i odpowiednich konsultacji, często po nocach, a potem muszą być prawie od razu poprawiane.
Protestuję, protestuję przeciwko marginalizowaniu roli Polski na arenie międzynarodowej i ośmieszaniu naszego kraju.
Protestuję przeciwko niszczeniu przyrody, szczególnie przez tych, którzy mają ją chronić. Wycinka Puszczy Białowieskiej i innych obszarów cennych przyrodniczo, forowanie lobby łowieckiego, promowanie energetyki opartej na węglu.
Protestuję przeciwko dzieleniu społeczeństwa, umacnianiu i pogłębianiu tych podziałów. W szczególności protestuję przeciwko budowaniu religii smoleńskiej i na tym tle dzieleniu ludzi. Protestuję przeciwko seansom nienawiści, jakimi stały się miesięcznice smoleńskie, i przeciwko językowi nienawiści i ksenofobii wprowadzanemu przez władze do debaty publicznej.
Protestuję przeciwko obsadzaniu możliwych do obsadzenia stanowisk swoimi ludźmi, którzy w większości nie mają odpowiednich kwalifikacji.
Protestuję przeciwko pomniejszaniu dokonań, obrzucaniu błotem i niszczeniu autorytetów takich jak Lech Wałęsa czy byli prezesi Trybunału Konstytucyjnego.
Protestuję przeciwko nadmiernej centralizacji państwa, zmianom prawa dotyczącego samorządów i organizacji pozarządowych zgodnie z doraźnymi potrzebami politycznymi rządzącej partii.
Protestuję przeciwko wrogiemu stosunkowi władzy do imigrantów oraz przeciw dyskryminacji różnych grup mniejszościowych: kobiet, osób homoseksualnych i innych z L G B T, muzułmanów i innych.
Protestuję przeciwko całkowitemu ubezwłasnowolnieniu telewizji publicznej i niemal całego radia i zrobieniu z nich tub propagandowych władzy. Szczególnie boli mnie niszczenie Trójki, radia, którego słucham od czasów młodości.
Protestuję przeciwko wykorzystywaniu służb specjalnych, policji i prokuratury do realizacji swoich własnych, partyjnych bądź prywatnych celów.
Protestuję przeciwko nieprzemyślanej, nieskonsultowanej i nieprzygotowanej reformie oświaty.
Protestuję przeciwko ignorowaniu olbrzymich potrzeb służby zdrowia.
Protestów pod adresem obecnych władz mógłbym sformułować dużo więcej, ale skoncentrowałem się na tych, które są najbardziej istotne, godzące w istnienie i funkcjonowanie całego państwa i społeczeństwa.
Nie kieruję żadnych wezwań pod adresem obecnych władz, gdyż uważam, że nic by to nie dało.
Wiele osób mądrzejszych i bardziej znanych ode mnie, podobnie jak wiele instytucji polskich i europejskich, wzywało już tę władzę do różnych działań i niezmiennie te apele były ignorowane, a wzywający obrzucani błotem.
Najpewniej i ja za to będę, co zrobiłem, takim błotem obrzucony, ale przynajmniej będę w doborowym towarzystwie.
Natomiast chciałbym, żeby prezes PiS oraz cała pisowska nomenklatura przyjęła do wiadomości, że moja śmierć bezpośrednio ich obciąża i mają moją krew na swoich rękach.
<clears throat> Wezwanie swoje kieruję do wszystkich Polek i Polaków, tych, którzy decydują o tym, kto rządzi w Polsce, aby przeciwstawili się temu, co robi obecna władza i przeciwko czemu ja protestuję.
I nie, nie dajcie się zwieść temu, że co jakiś czas działalność władz uspokaja się i daje pozór normalności, jak choćby ostatnio. Za kilka dni czy tygodni znowu będą kontynuować ofensywę, znowu będą łamać prawo. I nigdy nie cofną się i nie oddadzą tego, co już raz zdobyli.
Wprawdzie to dość wyświechtane powiedzenie, ale bardzo tutaj pasuje. Jeśli nie my, to kto? Kto jak nie my, obywatele, ma zrobić porządek w naszym kraju? Jeśli nie teraz, to kiedy?
Każda chwila zwłoki powoduje, że sytuacja w kraju staje się coraz trudniejsza i coraz trudniej będzie wszystko naprawić.
Przede wszystkim wzywam wszystkich tych, którzy przebudzili się, którzy popierają PiS. Nawet jeśli podobają się wam postulaty PiSu, to weźcie pod uwagę, że nie każdy sposób ich realizacji jest dopuszczalny. Realizujecie swoje pomysły w ramach demokratycznego państwa prawa, a nie w taki sposób jak obecnie.
Tych, którzy nie popierają PiS, bo polityka jest im obojętna albo mają inne preferencje, wzywam do działania. Nie wystarczy czekać na to, co czas przyniesie. Nie wystarczy wyrażać niezadowolenie w gronie znajomych. Trzeba działać, a form, możliwości jest naprawdę dużo.
Proszę was jednak, pamiętajcie, że wyborcy Prawa i Sprawiedliwości to nasze matki, bracia, sąsiedzi, przyjaciele, koledzy. Nie chodzi o to, żeby toczyć z nimi wojnę. Tego właśnie chciałoby Prawo i Sprawiedliwość. Ani też, żeby ich nawrócić, bo to naiwne.
Ale o to, aby swoje poglądy realizowali zgodnie z prawem i z zasadami demokracji.
Ja, zwykły szary człowiek, taki jak wy, wzywam was wszystkich. Nie czekajcie dłużej. Trzeba zmienić tę władzę jak najszybciej, zanim doszczętnie zniszczy nasz kraj, zanim całkowicie pozbawi nas wolności.
A ja wolność kocham ponad wszystko. Dlatego postanowiłem dokonać samospalenia. I mam nadzieję, że moja śmierć wstrząśnie sumieniami wielu osób, że społeczeństwo się obudzi i że nie będzie czekać, aż wszystko zrobią za was politycy, bo nic nie zrobią.
Obudźcie się, jeszcze nie jest za późno.
List do mediów. Można oczekiwać, że PiS będzie się starał pomniejszyć mój protest i będzie szukał na mnie haków. Postanowiłem mu to ułatwić i wskazać pierwszy punkt zaczepienia. Inne będą musieli sobie wymyślić.
Od lat choruję na depresję, więc jestem tak zwaną osobą chorą psychicznie. Ale takich osób jak ja jest w Polsce kilka milionów i jakoś funkcjonują w sposób mniej więcej normalny. Często nawet nie wiadomo o ich chorobie.
Zresztą sformułowanie choroba psychiczna odnosi się również do takich dolegliwości jak bezsenność czy jąkanie się, więc niekoniecznie musi być związane z niepoczytalnością.
To, co na, co na pewno jest związane z moją chorobą, to problemy ze snem i łaknieniem, zmniejszenie energii, tendencja do odkładania wszystkiego na później, prokrastynacja. I że widzę rzeczywistość w bardziej czarnych barwach niż większość normalnych ludzi.
Ale w tej sytuacji to nawet dobrze, bo potrafię dostrzec bardzo niepokojące sygnały wcześniej niż inni i silniej na nie reagować. I może też łatwiej mi poświęcić swoje życie, chociaż zapewniam, że wcale nie tak łatwo.
Cóż mogę jeszcze dodać? Poglądy takie jak ja wyraża wiele osób z mojego otoczenia, publicystów czy polityków, więc nie wynikają one z mojego spaczonego odbioru rzeczywistości.
A dlaczego tak radykalna forma protestu? Bo sytuacja jest dramatyczna. Nie chodzi o to, że rząd popełnia mniej czy więcej błędów. Każdy rząd to robi. Ale że ten rząd wstrząsa podstawami naszej państwowości, funkcjonowania społeczeństwa. Natomiast większość społeczeństwa śpi. Nie zwraca uwagi, co się dzieje i trzeba je z tego snu obudzić.
Ten fragment listu do mediów nazwałabym takim obywatelskim curriculum vitae Piotra. Urodziłem się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, dlatego jestem w tej dobrej sytuacji, że pamiętam P R L, pamiętam Solidarność, odzyskiwanie niepodległości i kształtowanie się naszej demokracji. Dzięki temu mogę lepiej ocenić to, co się teraz dzieje. Kiedy wybuchła Solidarność, byłem jeszcze w liceum. I w tym liceum z kolegami zakładaliśmy samorządne zrzeszenie uczniowskie, bo nie było wszak Solidarności dla niepełnoletnich uczniów. trzynastego grudnia byłem już studentem i nie spałem do południa, tylko roznosiłem pierwsze ulotki. W czasie stanu wojennego robiłem to, co miliony innych ludzi w Polsce. Roznosiłem ulotki, chodziłem na demonstracje, słuchałem Wolnej Europy. Zapalałem świeczki w oknach. czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku z radością wziąłem udział w pierwszych częściowo wolnych wyborach i potem we wszystkich następnych. Mój wkład w odzyskanie niepodległości był mikroskopijny. Wstydzę się, że do tej pory tak mało zrobiłem dla ojczyzny i wiem, że muszę to zmienić.
Listu do mediów, fragment drugi. Wstydzę się, że mam prezydenta, który, nie jest, który jest prezydentem tylko swojej partii i jej zwolenników i który łamie konstytucję. Zawetowanie dwóch niekonstytucyjnych ustaw, aby zaproponować dwie inne, ale nadal niekonstytucyjne ustawy, nie jest odkupieniem win.
Wstydzę się, że mam premier, która realizuje wydawane jej po linii partyjnej polecenia.
Wstydzę się, kiedy muszę tłumaczyć moim znajomym z Zachodu, że Polska to nie jest to samo, co polski rząd.
Wstydzę się, że znowu muszę używać pojęcia nomenklatura i sformułowania partia i rząd, tak jak w czasach P R L.
Wstydzę się widząc, jak opluwani są ludzie, którym należy się szacunek za to, co zrobili dla wolnej Polski.
Odśpiewajmy wspólnie hymn. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dobrze by było, gdybyśmy pamiętali o tym przez następne lata i spotkali się tutaj, niezależnie od tego, jakie będą okoliczności polityczne, jaka władza, jakie będą również jej niedogodności i grzechy. W takim razie po chwili milczenia kończymy dzisiejsze zgromadzenie. Jeszcze jest jeden, jeszcze jest jeden komun... Jacku, włącz mnie z powrotem. Już, już, Jacku, włącz. Mamy, mamy komunikat bardzo, bardzo szacowny. Mogę cię prosić do mikrofonu?
Ale czy mogłabym poprosić?
Mikrofon. Proszę, do mikrofonu. Bliżej do mikrofonu.
Mhm. Ten przedmiot nie jest przedmiotem rodowym. Nie był w mojej rodzinie, kupiłam go bardzo wiele lat temu dla bliskiej mi bardzo osoby, ale z różnych powodów nie został przekazany. Ale przez kilkanaście lat przeleżał się u mnie na półce. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zrobiłam aukcję różnych swoich rzeczy, żeby kupić pewien, no nazwijmy to eufemistycznie, przedmiot dla żołnierzy pierwszej linii na Ukrainie. Wtedy wystawiłam też ten dzbanek na, na licytację. Wtedy odezwała się krakowska specjalistka od szkła i powiedziała, napisała mi, że to wiedziałam, że jest to dziewiętnastowieczny dzbanek na wino, ale okazało się, że jest to dziewiętnastowieczny dzbanek na wodę. Oglądając ten dzbanek, wylicytowałam różne rzeczy, oglądając ten dzbanek zobaczyłam, że wokoło są liście laurowe. I jakiś taki miałam przebłysk, że jednak ten dzbanek powinien powędrować do Krakowa. Do Krakowa. Eee, I jest to dzbanek nie na wino, ja go kupiłam jako dziewiętnastowieczny francuski dzbanek na wino. Okazało się, że specjalistka krakowska powiedziała, że jest to dzbanek na wodę. Eee, Pamiętam z dzieciństwa bajkę o żywej wodzie. Wodzie, która uzdrawia, może Państwo też, która uzdrawia, która niesie ukojenie i która pamięta. Mam nadzieję, że ten dzbanek będzie miał takie właściwości, bo to jest gorące życzenie nas wszystkich. To jest dzbanek od warszawskich uliczników. Nie tylko warszawskich, tutaj są również osoby. Także to jest dzbanek um, od ulicy, od ulicy. Z taką intencją, z taką intencją, żeby niósł ukojenie, e, uspokojenie.
Tobie, Ewo. Tobie, Ewo, tak.
Dziękuję bardzo. Bo to jest...
Tak, wszystko jest. Wszystko.
Dziękuję serdecznie, jest piękny. On powędruje dokładnie do Niepołomic, pod, <laughs> które są w pobliżu, blisko Krakowa. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za ten piękny prezent. Będzie stał u mnie w takim honorowym miejscu za witrynką.
Ale proszę nalać wody.
Dobrze.
O tych cudownych właściwościach.
Dobrze, żeby nabrała cudownych
Ona, nasze intencje spowodują, że te właściwości będzie miała.
Ja serdecznie Państwu, serdecznie dziękuję i za wszystko, za to, że staliście tu przez te ostatnie lata, że dbaliście o to miejsce w spiekocie, w deszczu, w mrozie. Zawsze tu było to miejsce zadbane, zawsze paliły się znicze. Kiedykolwiek tu przyjechałam, to i przygotowany był list dla tych, którzy są tutaj przejazdem, żeby mogli zapoznać się z tym protestem mojego męża. Także bardzo Wam dziękuję. Wiem, że są starania o upamiętnienie tego miejsca. Wiem, że Państwo macie w tym swój wielki udział. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i chylę czoła przed Wami. Dziękuję bardzo.
Mam zaszczyt zamknąć to zgromadzenie do przyszłego roku. Do widzenia.